Z nami Tomasz Kowalik, M V P spotkania pomiędzy Szmacianką a Urzędem Pracy Grudziądz. Wynik dwa do jednego dla drużyny z Bukowca. Naprawdę bardzo dobry mecz, najlepszy jak na razie w dniu dzisiejszym. W twoim wykonaniu dziewięćdziesiąt pięć procent strzałów, no naprawdę rewelacja.
No, cieszymy się bardzo, że wygraliśmy ten pojedynek, bo tak naprawdę myślę, że wszyscy skazywali nas na porażkę przed tym meczem, ale pokazaliśmy chyba taki pazur. No i tak naprawdę gra jest otwarta. Nie, nie jeszcze tak naprawdę nie wiemy, w co mierzymy, czy to będzie liga druga, pierwsza. No ale chcemy walczyć, wejść do play-offów, ale to jeszcze długa droga, to jest tak naprawdę drugi mecz dopiero.
W tym momencie no, w waszej grupie jest bardzo, bardzo ciekawa sytuacja, no można powiedzieć, jeszcze każdy tutaj o tą pierwszą ligę się bije, zarówno wy i trzy drużyny z Grudziądza. Każdy tutaj stracony punkt będzie naprawdę na wagę złota, także na pewno do następnych spotkań, czy to z drużyną twojej szkoły Grudziądz, na pewno musicie podejść no, bardzo, bardzo mocno zmotywowani i najlepiej w pełnym składzie.
No nie tylko do, do meczu z twoją szkołą, do każdego meczu podchodzimy na serio i tak naprawdę nie interesuje mnie za bardzo, nie, nie, chłopaków pewnie, nie wiem jak tam reszta chłopaków, ale sytuacja w tabeli, jak staram się grać w każdym meczu jak najlepiej potrafię, a co z tego wynika, no to później tabela odzwierciedla na koniec rozgrywek.
W tym meczu po raz pierwszy zaprezentowaliście się w nowych strojach, które zasponsorował wasz, że tak powiem, do, do, do rodziciel, tutaj pan Glamowski. Ty jako tutaj, można powiedzieć, jedyna osoba pozostałeś w starym stroju. Jest on dla ciebie szczęśliwy, czy, czy nie, nie przykładasz tego wagi?
Tak naprawdę to trudno, to te stroje tak naprawdę nie są zasponsorowane przez, <laughs> przez naszego darczyńcę, od niego otrzymaliśmy, za co jesteśmy bardzo wdzięczni, wdzięczni pieniądze na zapisy, a stroje pożyczyliśmy od naszego rodzimego klubu, tak? I w nich na razie będziemy grali, bo jest kilku nowych zawodników, więc chcieliśmy, chcieliśmy się zaprezentować no jakoś e, ładnie po prostu wyglądać, a nie każdy koszulkę inną ma, a pieniądze od naszego sponsora otrzymaliśmy na zapisy.
Także to mała pomyłka z naszej strony. Przepraszam, ale też życzę wam tutaj powodzenia w kolejnych spotkaniach, no i na pewno upragnionego awansu do tej pierwszej ligi. A jak nie do pierwszej, to przebijacie się z drugiej i, i walczycie jak co roku o najwyższe cele.
Też tego sobie życzymy.
Także dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.